Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad w Sieradzu może pochwalić się nowym obiektem biurowym. Tyle że już nie w Sieradzu. Biura zostaną przeniesione na Grabowiec.
Jesteśmy w budynku OUS-u, co możemy rozszyfrować jako obwód utrzymania drogi ekspresowej. Jest to obiekt, którym będzie przeniesione nasze biuro rejonu w Sieradzu oraz będą pomieszczenia dla firmy, która będzie realizowała kontrakt Utrzymaj Standard. Nowy budynek, nowe funkcje, nowoczesny, także myślę, że powinien się podobać.
Jednak ważniejsze od względów estetycznych były te praktyczne. Nowa siedziba została zbudowana w pobliżu węzła Zduńska Wola Zachód. Miejsce nie jest przypadkowe.
Miejsce, skąd będziemy utrzymywali drogę ekspresową S8 na dość długim odcinku, ponieważ to jest odcinek od Łodzi niemal do Wielunia, także zadaniem tego obwodu utrzymania drogi ekspresowej zadania będą dosyć duże.
Potrzebna była ta zmiana?
Myślę, że tak, ponieważ fakt, żeby zarządzający był najbliżej sieci, jest ważny, aczkolwiek stary budynek nie był tak daleko, natomiast zlokalizowanie go bezpośrednio w pobliżu Eski wniesie wiele, wiele usprawnień.
Na terenie OUS-u są garaże dla maszyn i sprzętu niezbędnego do utrzymania standardu drogi ekspresowej. Z nowej bazy będą wyjeżdżały m.in. pługi śnieżne i piaskarki. Przeprowadzka zakończy się do 31 marca. Stara siedziba zostanie przekazana staroście sieradzkiemu, który zarządza mieniem Skarbu Państwa.